Drodzy Noxjanie, dzisiejszy film jest bardzo specjalny. Tak naprawdę nie jest. Chciałem się po prostu pobawić tym śmiesznym efektem z echem. A znaczy, nie wiem, czy jest specjalny, czy nie jest. No gramy dzisiaj Kogiem na topie. Mam plan na czołg Koga. Ale co to za czołg? Ile ja tym itemów wcisnę tanka? No ile wcisnę? No przecież muszę mieć przynajmniej... Nie mów, że masz skok. Nie mów, że masz skok. Nie uwierzę. Mógłbym się po niego flashnąć? Szkoda, że tego nie dosięgnie. No dobra. I zacząłem ze... Ha! Śmiesznie. No dobra, nieważne. Myślałem, że jeżeli trafię go i się flashnę i z auto atakuje, to będę miał fraga. Dobra, no to tak czy inaczej. Gramy dzisiaj Kogiem. I ten Kog to jest Kog na topie i mam taki plan, żeby być trochę tanki, a przynajmniej naciskać A, bo u mnie A to jest attack move, tak żeby atakował wszystkich po kolei mój Kog. I żeby zabijał wszystkich i nie wiem jak dla was, ale dla mnie to się wydaje bardzo dobry plan. Gramy na Kennena, co nie jest w sumie złą linią. Problem jest taki, że w czołgu Kogu to przydałoby się trochę HP, a ja nie bardzo coś mam. Chcemy na pewno jako pierwsi mieć drugi level. No z HP to jest Frozen Mallet, który jest fajny. Co nie? Ale jest dużo itemów pod attack speed, których potrzebujemy. Może ja z Botrka zrezygnuję, żeby mieć jeden item dodatkowy pod tanka. A z drugiej strony nie mamy healującego supporta, więc to później będzie takie sobie i ten Botrk by się przydał. No nie wiem, ale wiecie co, no w sumie mogę pójść Guinsoo pierwsze, a potem Wit's End? Albo Runaan. Dopiero potem Wit's End. Dlaczego masz level z pierwszej fali? Jak ty to zrobiłeś? Powiedzcie mi. Jakim cudem on ma level? Z pierwszej fali. Ja naprawdę nie wiem. Tak nie powinno być. Z jakiegoś powodu koleżka ma inaczej niż wszyscy. Może ma chody w Riocie jakieś. Albo nie wiem co. My na razie las hitujemy. Nie spinamy się za bardzo. On ma dalej flesza, prawda? Bardzo dobrze, że tego flesza nie paliłem. Bardzo dobrze, że tam zabijacie na tym midzie. I linia się puszuje w moją stronę. Zastanawiałem się, czy on wychodzi, żeby... Bo Elise tutaj będzie. Leniwy ward. Czasami takie rzucam.
I pomyślimy zaraz może nad jakąś agresją. Chociaż nie wiem tak naprawdę, czy chcę się bić. Na razie. Dla mnie czas gra na korzyść. Oczywiście autoatak mi się skończył. W trakcie W zasięg W się skończyło, zasięgu dodatkowe zabrakło.
An enemy has been slain.
Idzie w moją stronę ten.
An ally has been slain.
Amumu. Nie ma żadnej wizji. Dawaj go. Dlaczego nie rzucałeś od razu? O, złapał. Patrzcie go. Widzicie wariata? No przyznaję, zwątpiłem w ciebie. Może przez to zabrakło nam fraga, ale on miał tutaj między minionami mógł złapać tego Kennena. Ale tak czy inaczej trochę mnie odciążył, ja mam więcej last hitów. Zobaczymy, czy będzie się teleportował Kennen. Teleportuje się. I to jaki chamski teleport na dodatek. Taki, wiecie, z disrespektem. Prosto w falę minionów. Jakby tutaj zaczekał Amumu, no to mógłby mieć fraga. Ale musiałby to przewidzieć. My zaraz będziemy mocni. Spokojnie. Widzicie, jak to jest wylast-hitowane bosko? Ale bosko. Nawet Riot Games mi nie zepsuło tych last hitów. No dobra, a więc. Czy to jest czas na buty? To może być czas na obuwie. Tak, zacznę od buta. Ja nie mam tego luksusu, że nie teleportuję się do wieży, no bo Kennen ma stuna i jak mnie zestunuje w fali minionów, to może być nieciekawie. Buty pierwsze mogą być dobre, dlatego że łatwiej będzie mi gonić i zadawać damage dzięki temu. Czy chcemy tą falę puszować? Na pewno nie chcemy pudłować, misować last hitów, ale okej. No jak atakuje... Jak się to atakuje tą falę, to czasem się gubią. Szósty level ma. Musimy uważać na jego all-iny, ale raczej jestem bezpieczny. Dopóki nie dam się złapać Elisce.
Okej, spalony flash, znaczy ult jego, <laughs> on mi spalił flasha. <clears throat> To jest dla niego ok trade, chyba że uda mi się coś powalczyć z nim, zanim on wbije znowu ulta. Muszę oszczędzać manę. Tak, okej. To było ciekawe, że tym dostałem. No muszę uważać, kurde. Wiecie co, trzeba do niego trochę podejść. Mam dodatkowego movement speeda, także
An enemy has been slain.
teoretycznie mogę go pogonić, nie? Na pewno muszę zachować manę na W. Elise nie żyje. Ale tak podchodzić na jeden autoatak? Żadna robota. Chyba pusznę tą falę i się wrócę. Walk of shame zrobię. Zastanawiam się, czy chcę mu jeszcze popsuć last hita. Tak mało złota brakuje, ale ja na miejscu tej Elise to bym tutaj szedł. Czy są jakieś kwiatki? Są kwiatki. O. Okej. Nie jest źle. Mamy Elise. XD. Dlaczego flash? Ale dobrze to wyszło. Kurde, jeszcze mam teraz z tego flasha. Reda. Kennen się cofnął? O bogowie. Patrzcie na to. Jeszcze nie widział go. A ja nie żyję, bo jestem idiotą, ale to nic. He! <laughs> Boże. O, co ja zrobiłem? Co się tutaj stało? Huh. Nie wiem, dziwnie to zrobiłem. Żadnego Q nie dodżnąłem.
An ally has been slain.
Takie trochę drewienko. Fala się puszuje w stronę naszego przeciwnika. To jest dla mnie trochę niedobre, ale. Damy radę, damy radę. To wszystko przez to, że nie jadłem śniadania. Znaczy jadłem, ale kawa z masłem, takie sobie śniadanie. Przynajmniej dopóki się nie przyzwyczai podobno. Bo tak powiem wam, że ostatnio pomyślałem, że będę cukry eliminował ze śniadań swoich. Bo podobno cukry są niedobre dla mózgu. Cukier to zabójstwo. Co gdyby tutaj zgarnąć po prostu? Co ty robisz?
Wow! O co tutaj chodziło? Czy on ma TP i chce się po prostu tepnąć na linię?
An enemy has been slain.
Niezależnie od tego, co on chce zrobić, Elise tutaj nie ma.
Ally has been slain.
A ja zgarniam plate'a za darmo. I to jest dla mnie bardzo dobry trade. Jak zbuduję Guinsoo, to już będzie ciężko naprawdę ustać Kennenowi na mnie. Chyba że będzie mnie one-shotował. Co jest możliwe. Ale też będzie mnie one-shotował, dopóki nie zrobię Wit's Enda. A raszowanie Wit's Enda nie wydaje mi się jakieś bardzo atrakcyjne. Okej. Ale nawet jeżeli nie raszuję Wit's Enda, to mogę zrobić Negatrona. Wiecie? To ma dużo, naprawdę dużo sensu. Ciekaw jestem, bo tak, generalnie ten film jest znowu leniwy i znowu nie montuję, ale to po części dlatego, że mam mało czasu i będę jechał po peceta nowego <clears throat> i zanim tam zainstaluję oprogramowanie i wszystko, to nie zdążę już po prostu filmu zrenderować. Ale wziąłem runy pod leczenie, te dwie, więc resist jest teoretycznie lepszy niż normalnie. Tylko zastanawiam się, ile to mnie w ogóle wyleczy. Czy to leczy na przykład z W, czy ability damage do tego się liczy? Chyba tak, ale nie jestem na 100% pewien. Masz wyższy level ode mnie. O, kolego. No, nieźle. Jak sytuacja last hitach? Mamy tyle samo, tylko że żyje więcej minionów. To tak jakbym ja miał więcej. Okej, możemy tutaj linię ułożyć. To będzie miejsce, w którym będę mógł chyba obijać tego. I jak nie zrobię drewna, to naprawdę sporo damage'a można wklepać Kennenowi. Mu popsuć trochę last hity, wiecie? On jeszcze nie ma protobelta, żeby przepchnąć tą linię. Tylko ja nie mogę tracić sam last hitów, bo to wtedy nie ma sensu.
An enemy has been slain.
A tutaj potraciłem, no kilka minionów straciłem.
An enemy has been slain.
Generalnie jeśli nie zabierzemy mu kanona,
Ally has been slain. Enemy has been slain.
bardzo ładnie to wyszło. I tak trzeba robić właśnie. I patrzcie, i teraz mój talon go zabije. Gdybym tylko nie pomisował minionów. Nie mów, że go nie dobijesz. Okej, ale ja go dobiję. Nice, dobra, ile potrzebuję do Rage Blade'a? Nie tak dużo. Kto idzie do mnie? Syndra.
Nie wiem, czy nie moglibyśmy jej zabić, ale dobra. Kurde, niespecjalnie widzi mi się wracanie teraz. Tutaj może być Elise. Ale nie ma. Uuu. O nie, ona się akurat wróciła w momencie, w którym ja szczeliłem. Żygnąłem na nią. O, sprzedam tego warda. Kupię pickaxe'a. Pickaxe jest super. Dodatkowe AD. No na razie gram tak spokojnie, powiem wam, bo najważniejsze, żeby nie ginąć i będzie wtedy ok. A ja się bardzo mocno skaluję jako Kog'Maw i to na linii bez supporta ja muszę podwójnie uważać. Bo jak mnie raz zabije Kennen na combo, to znaczy, że już mnie zabija na każde combo. Dlatego ja tu nie wiem, czy zauważyliście, pewnie tak, ale tak w bardzo defensywnej pozycji gram. Trzymam falę raczej po swojej stronie. O, no właśnie. Schowamy się za minionami. O i gówno zagrałem.
You have been slain.
<clears throat> Myślałem, że może nie będę musiał flashować.
Has been slain.
No i za długo trzymałem tego flasha. Jak złożę Guinsoo, to wtedy będę mógł prawdopodobnie wchodzić na takie sytuacje, jak tutaj była, typu all-in. Znaczy to był jego all-in, bo on we mnie wbił, ale no. Na pewno jak złożę jeszcze Wit's Enda, no bo wtedy będę miał heala, nie? To wtedy naciskam prawy przycisk myszy i wstaję od komputera. No to generalnie czekam na ten moment. Nice. Tak mało złota mi brakuje.
Killing spree. Kill.
Eliasy. Nie jest mi smutno, bo mam teraz mniej CS-ów i trochę farma się marnuje. I to jest takie o, wystrzału. Czy chcemy wziąć tą wieżę? Jakim cudem?
Nie wiem, wydaje mi się, że te kilka Q tego Kennena było tak na granicy, nie wiem, dziwnych hitboxów, że to było odrobinę unlucky. No, spróbujmy pograć trochę z teamem. Albo nie jeszcze. <laughs> Jeszcze najpierw jednak krab. I uciekamy. I puszujemy topa, dopóki Kennen jest na midzie. I nasz team unika walki i w ten sposób robimy dobrą przewagę. Nie. Nie zdążę pusznąć. O, ale mam tutaj Kennena. Amumu. Wow. Powiem wam, że nie wiem, czy ja się wyfleszowałem z tego, czy on potem protobeltem mnie złapał? Myślałem, że się wyfleszuje z jego ulta łatwo. Dobra, nikt nie powinien w tych krzakach stać. Może stać tylko Ez, ale... No właśnie, nie ma Eza. Oni tam się biją i zginęła Karma, tak? I na loku jest Elise. No dobra, ja chcę to jak najszybciej przepuszować. Z fartem może nawet zgarnąć... Wieżę, mam 10 sekund. I może mieć TPK Kennen, także nie wiem, czy nie zginę za tą wieżę. No ale dostanę tak dużo złota, że jestem gotów zaryzykować. Nie ma warda może. Okej, zróbmy jeszcze bardziej ryzykownie. Okej. Dobra. Jestem teraz naprawdę mocno dziany.
An enemy
Zróbmy tak, zróbmy tak. A nie będę szedł Hurricane'a szybkiego, tylko tak myślę, żeby bardziej pójść Wit's End, Frozen Mallet, żeby faktycznie ten mój Kog'Maw był czołgiem. I zobaczmy, Wit's End, Frozen Mallet, Hurricane. Mam jeszcze miejsce na jeden przedmiot pod tanka. Myślę, że po Frozen Mallecie Sterak byłby dobry. Może całkiem zrezygnuję z tego. Z Hurricane'a, żeby pójść kilka itemów w tanka i mieć clickbait na miniaturkę. <laughs> Nie wiem, tak myślę, żeby ten kog był jak najbardziej tanki, nie? Okej. Rozpędzamy się.
Rozpędzamy się. Widzę, że mój teamek też sobie dobrze radzi, to nie wiem. Ciężko będzie teraz o jakieś walki równe, takie, żebym mógł pokazać wam cały damage mojego koga. Okej, stać mnie na Witsenda i mam TPK. To robimy tak. Cofam się, kupuję Witsenda, tepam na bota i puszuję bota. I szukamy jakiegoś kogoś, kto chodzi tą lewą stroną drogi, nie? I się z nim klepiemy później. Fuck. Mój minion. Okej. Postawię kontrola tutaj. On daje mi całkiem dobrą wizję. O ile stanę tak bardziej. Okej, muszę się wycofać teraz. Bo ginę. Nieważne, nie muszę się cofać, bo po prostu <laughs> ginę. O. Fuck. To było jedno Q, co nie? 600 damage'a z niego zrobił Ez. To nie wygląda na tank Koga. To było jedno czy dwa? Może to były dwa. Bardzo dużo damage'a mi ten S wcisnął.
Rampage.
Dobra, więcej HP. Więcej, dajcie mi więcej.
Ally has been slain.
A może zamiast Steraka Phantom. Tylko nie, Phantom daje... Nie no, Phantom jest dobry, kurde. Jest dobry. Ile daje? Czekajcie, 240, 600 tarczy. A ile daje Sterak? Dlaczego nie mogę Steraka? Sterak jest teraz ekskluzyw dla tych. Na mele czempiony. No dobra, ograliście mnie, Riot Games. Przyznam szczerze, dawno nie grałem postaciami zasięgowymi, które mogłyby chcieć budować Steraka. Nawet się nie zorientowałem, kiedy to zmienili. Tak to jest, jak się nie czyta na bieżąco patche notów. No dobra. Ile kasy potrzebuję? 2300. Dużo. Powiem wam, że bardzo ciężko mi się zbiera złotko w tej grze, bo O. Mało fragów mam. Wszystko, co mam w zasadzie, to jest z tych. Z minionów. No i ich mam sporo więcej od Kennena. No dalej, nie są to takie ilości, żeby mieć już trzy przedmioty. Nice. No dawaj kolejnego, cwaniaku. Elo. Okej. Myślała sobie, kog jest miękki. To też tak sobie pomyślała. A ja tak naprawdę jestem czołgiem. Naciskam prawy przycisk myszy. I tyle. Dobrze, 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 dobrze.
An enemy has been slain.
Okej. Czy my damy radę dalej pusznąć? Elise już idzie tutaj. Ja chyba wolę odpuszować mida. <clears throat> 200 złota mi brakuje tylko do Frozen Malleta. Także nie tylko będę czołgiem, ale będę spowalniającym czołgiem. Jeszcze na bocie jest farma. Ale to robi damage. 233 magicznego. Na tym etapie gry już bardzo łatwo się kogiem zgarnia dżunglę. Dobra. O, Frozen Mallet. Tak, raczej tak. I mam jeszcze miejsce na dwa przedmioty. Mógłbym złożyć Phantom Dancera, który daje mi attack speed i tarczę. 600 tarczy. To jest zadowalająca ilość tarczy, ale tak naprawdę pytanie, czy... A co daje HP? Jeszcze jeden przedmiot pod HP wcześniej. Tak się zastanawiam, co my mamy fajnego, co? Morello? XD, ale to może nie być takie głupie.
Oj, biedna koleżanko. Nawet jak mnie złapałaś, to nic ci po tym. No, nice, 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 nice. Elo. A gdzie jest moja wizja? Nie mogłem zabić przez to. O, jeden autoatak, tak? Chcesz się trochę powymieniać jeszcze? Zaczekaj na moje W. A nie, bijesz kogoś, jak nie ma jak ci odpowiedzieć. No na pewno Baron jest dobrym kolem. Nadrobiłem trochę statystyki względem teamu. Wcześniej miałem mało okazji do bicia się, bo się skalowałem. A już udało nam się w końcu wyskalować. Patrzcie na ten damage, patrzcie. Cyfry przelatują przed oczami. No dobra, ale co budujemy tanka w tanka? Dlaczego nic nie widzę, co by było ciekawe? No nie, czy naprawdę najlepsze co jest, to jest Morello. No Morello zwiększa mi damage magiczny. Czy oni mają resisty? Mają resistów trochę, ale nie tak dużo. Widzę Elis ma tylko. Okej. Trochę niekonwencjonalne, ale daje HP i daje damage. Nie widzę innej ciekawej opcji, tak jak patrzę. No Trinita ewentualnie, ale Trinita daje mniej HP i w sumie nie do końca jest lepsza. Nie wystarczy nacisnąć samego W i prawego przycisku myszy, tylko inne rzeczy jeszcze ode mnie chcą. Chcą, żebym naciskał co jakiś czas inne przyciski, żeby uruchamiać tę Trinitę. No to ja nie wiem. Nie wiem, czy ja idę na coś takiego. Nie po to gram kogiem, żeby naciskać inne przyciski. Eliski brakuje, tak? Jest koleżanka. Myślicie, że mają tutaj wizję? No to bez znaczenia. Mój team i tak by ich wystraszył. O! Elo! <laughs> Nie! O, okej, stracona Erka.
Dajcie mi ich! No nie mogę, nie mam jak bić. Za daleko są. Teraz niby mam flesza. Mało jest tych minionów, kurde. No jeden, ale poddają, tak? Nawet bym go <laughs> zabił. Nie wiem, gdyby... Prawdopodobnie gdyby nie stał pod swoją fontanną i gdyby mój teamek nie poddał, to by udało się go zabić. <clears throat> Okej. A honorujemy, nie wiem, Talona. Skakał przez ściany. I dobrze zagrał. No tutaj jakieś eventy, to mnie szczerze mówiąc nie bardzo interesuje. Mamy serię do tego, do diamentu. Jej. I no największy damage. Im dłużej gra by się ciągnęła, ten damage byłby większy. A nie jestem pewien, czy Wit's End był lepszy niż Botrk. Znaczy nie, no w tej sytuacji był, ale prawdopodobnie gdybym szedł zamiast Oblivion Orba Botrka i tutaj Hurricane'a, to by było dla mnie lepsze, bo bym się więcej leczył. Nie wiem, jak działa Hurricane z Wit's Endem. Czy to się leczę, czy zadaje damage i się leczę więcej? Czy Wit's End i Hurricane to w sumie jest teraz OP combo? Bo się leczę na każdy atak 3 razy więcej niż postać bez tego Hurricane'a? Możliwe. Okej, mam nadzieję, że gierka wam się podobała. Na dzisiaj to tyle i słyszymy się w kolejnych filmach jutro o 14:00. Nie ma spóźnień. Peace.